Mamy rok dwa tysiące drugi. W telewizji Polsat powstaje pierwsza edycja programu Bar. Sam pomysł programu powstał w Szwecji. Jest to program typu reality show. Trwał trzynaście tygodni. Program polegał na pracy w lokalu w barze we Wrocławiu. Osoby będące w programie decydowały, kto opuści program, dając plusa i minusa. Osoba, która zdobyła najwięcej minusów, siadała w sobotę na gorące krzesło. Później publiczność głosowała poprzez wysyłanie es em esów, kto opuści program. Prowadzącym programu był Krzysztof Ibisz przez wszystkie sześć edycji. Pięć pierwszych edycji telewizji Polsat trwało od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące czwartego roku. Szósta edycja była już w T V cztery i nazywała się Bar Europa. Nagrodą główną programu w pierwszej edycji było mieszkanie na Saskiej Kępie. W drugiej i szóstej edycji nagroda pieniężna. W czwartej sześć sztabek złota, a w piątej samochód Porsche. Największym wydarzeniem programu był ślub Grzegorza Markowskiego z Izą Kowalczyk. Grzegorz również w programie nagrał swoją płytę.
Oh yeah. Mm, na, na, na. Oh yeah. Śmiejesz się, gdy chcę uderzyć ciebie w twarz.
Jeden utwór nosił tytuł Kiedy mówisz mi kocham cię oraz Królem być rock'n'rolla.
Płaczesz, gdy mi trochę swej czułości dasz. Daj mi to, daj mi to, co w sercu masz. Ziewasz, kiedy uprawiamy ostry seks. Śpiewasz, gdy jest zimno i gdy pada deszcz. Daj mi to, daj mi to, co w myślach masz. Kiedy mówisz mi, kocham cię, smutny się robi świat. Gdy odchodzisz, rozkwitaj jak wiosenny kwiat. Królem być rock'n'rolla, królem tak jak Elvis był. Królem być rock'n'rolla, królem tak jak Elvis był.
W programie także pojawiały się znane osoby, takie jak Doda, która w ten czas zaczynała swoją karierę, oraz zespół Ich Troje, których każdy wtedy znał i lubiał. Pojawili się także synowie lidera Budki Suflera, Piotr i Wojtek Cugowscy. W dwa tysiące czwartym roku to był przełom w ich karierze.
Królem być rock'n'rolla, królem tak jak Elvis był. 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 Królem być rock'n'rolla, królem tak jak Elvis był.